Druga część z trzech. Cienie Samhain. Dotknął jej policzka. Palce miał chłodne, ale nie martwe. W jego spojrzeniu była obietnica nie śmierci, lecz przemiany. Lena poczuła, jak jej ciało reaguje, jakby każda komórka budziła się z letargu. Jeśli mnie pocałujesz, nie wrócisz już do świata, który znasz, powiedział cicho. Może właśnie tego chcę, odpowiedziała, a jej głos był jak oddech wśród liści. Ich twarze zbliżyły się. Oddechy zmieszały. Ciepło jej skóry spotkało chłód jego obecności. Ich usta były o włos od siebie. Czas się zatrzymał. Ale pocałunek nie nastąpił. Zamiast tego on odsunął się odrobinę, jakby coś go powstrzymało. Albo jakby chciał, by to ona zrobiła pierwszy krok. Lena poczuła, jak napięcie między nimi pulsuje, jakby to świat czekał na decyzję, która jeszcze nie zapadła. Nie teraz, wyszeptał. Jeszcze nie. Ich dłonie splotły się, a Lena poczuła, że jego dotyk nie był tylko fizyczny, był jak wniknięcie do jej duszy, jakby znał każdy jej sekret, każde pragnienie, każde lęki. W jego ramionach nie była już zwykła, była wybrana. Ziemia pod nimi była miękka, liście otulały ich jak kołdra utkana z cieni. Nie było w tym namiętności, było napięcie, które mogło złamać duszę. Każdy gest był jak zaklęcie, każdy szept jak wyrok. Co teraz? Zapytała, gdy ich spojrzenia znów się spotkały.